No i mamy spokój, bo mamy nowego papieża.
Te przymiarki mogą wskazywać na to, że po prostu papież jest już znany i to jest ten, którego typowano wcześniej, jeden z tych kardynałów. Czy nie powinniśmy się tym sugerować?
Nie, absolutnie te sugestie mnie osobiście nie obowiązują. Ja czekam na ogłoszenie nazwiska.
Świat ma nowego papieża. My ponownie łączymy się z Markiem Balawajderem i jego gościem, biskupem Tadeuszem Pieronkiem.
Księże biskupie, emocje opadły, ksiądz się spodziewał?
No, nie ma sensacji, ale spodziewałem się, choć podobno
Dzwonią, dzwonią.
środki przekazu nigdy nie przewidziały wyboru papieża. Tym razem się okazało, że tak, że miały widocznie jakieś takie namiary,
Ale wybierał Duch Święty, prawda?
może dobrą wybierają ludzie pod natchnieniem, ale mieli dobre namiary i mieli dobrą intuicję. Bardzo dobrze.
Będzie kontynuacja?
Sądzę, że tak. Oczywiście nie we wszystkich dziedzinach, dlatego że to jest człowiek, to jest inny człowiek.
To jest zupełnie nowa osobowość przecież.
To jest, ale bardzo blisko współpracująca z Ojcem Świętym. To była harmonia pełna między nimi. Jest Niemcem. To jest ciekawa rzecz, dlatego że niech teraz Niemcy mają tę chwilę piękną, jaką mieliśmy my przez 27 prawie lat. To Kościołowi niemieckiemu jest bardzo potrzebne. Cieszę się, gratuluję Niemcom, jeśli tak można powiedzieć. Gratuluję, że będziemy mieli papieża
Jak Niemcy, ci chłodni Niemcy zareagują na papieża, Polaka?
no, zareagują równie szczerze i pięknie jak my.
Odsłania się okno balkonu w Bazylice Świętego Piotra. Na chwilę się odsłoniło. Entuzjazm tłumu, rozległy się brawa, rozległy się krzyki. Tak. Aleksandra Bajka, nasza korespondentka w Rzymie.
Świętego Piotra. A na placu Świętego Piotra pojawiają się pierwsze okrzyki Viva il Papa. Przedziwna pogoda towarzyszy tej chwili. Pada deszcz i świeci słońce. Na balkonie widzimy w tym momencie trzy postaci. Jedna z nich jest w sutannie koloru białego. Ludzie są bardzo podekscytowani, szczęśliwi, że mają nowego papieża. Posłuchajmy, co mówi do nas kardynał Protodiakon.
Fratelli e sorelle carissimi, queridísimos hermanos y hermanas, bien chers frères et sœurs, liebe Brüder und Schwestern, dear brothers and sisters, annuncio vobis gaudium magnum. Habemus papam.
Długie sekundy oczekiwania na nazwisko.
Eminentissimum ac reverendissimum Dominum, Dominum Iosephum, Sancte Romanae Ecclesiae, Cardinalem Ratzinger.
A więc jednak.
Potwierdziło się, faworyt został wybrany kolejnym papieżem. Józef Ratzinger jest nowym zwierzchnikiem Kościoła katolickiego. Rzym, Aleksandra Bajka ponownie.
A więc jednak mamy papieża, papieżem jest faworyt Józef Ratzinger. Józef Ratzinger, 78-letni kardynał, jeden z najbliższych współpracowników naszego papieża Jana Pawła II, prefekt Kongregacji Doktryny Wiary. Kardynał, który tak bardzo chciał odejść na emeryturę, który wielokrotnie prosił Jana Pawła II, aby pozwolił mu odejść na emeryturę. Ten kardynał został właśnie papieżem, 265.
Sibi nomen imposuit Benedicti XVI.
następcą świętego Piotra.